Tutaj zwłaszcza rano po prostu tworzą się korki. Dzieciaki przyjeżdżają, nawet teraz mają program przyjedź na, na rowerze do szkoły, na hulajnodze. Autentycznie mój mąż, jak przyjeżdża z rano z dziećmi, tutaj zaobserwował ciąg dzieci, dzieciaków koło pięciu, sześciu na rowerach, sześcioro dzieci przejeżdżających pomiędzy samochodami, próbujących się przebić przez, przez ruch samochodowy, gdzie wszyscy się rano śpieszą i do pracy, i do szkoły. I to stwarzało niebezpieczeństwo, zarówno dla dzieciaków, jak i dla, jak i dla rodziców. A dla nas, dla rodziców jest o tyle ważne, że próbujemy ich nauczyć poruszać się po mieście bezpiecznie. No i tutaj, mimo tego, że to nie jest nielegalne, natomiast no nie było dla nich i bezpieczne, i dla nich oczywiste, co oni mają i jak się mają zachowywać. Mają lekcje z bezpiecznego poruszania się po drodze, a wychodząc ze szkoły e, przebiegają z rodzicami nieświadomie przez, przez ulicę, żeby się dostać do domu.
Brak przejścia tak właśnie działa, że, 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 że nie możemy przejść bezpiecznie, tak? No jest potrzebne z racji tego, że czterdzieści trzy metry dalej właściwie od ulicy Tynieckiej znajduje się szkoła podstawowa, jak również przedszkole, więc jest to zespół szkół, gdzie praktycznie codziennie od, od wczesnej wiosny do, do późnej jesieni dzieci przemieszczają się na rowerach, na hulajnogach, na piechotę do tych placówek.
Tutaj mamy wjazd na wały, który jest trochę szerszy niż w tej chwili potrzebny. Dzięki rozmowom z Wodami Polskimi, Komisariatem Wolnym Policji ustaliliśmy, że możemy część tego wjazdu zagospodarować na miejsce oczekiwania pieszych na przejście, które będzie pełnić funkcję takiego chodnika. I dzięki temu na wysokości tutaj lampy oświetleniowej, bo żeby przejście było bezpieczne, musi być właściwie oświetlone, e, musi być właściwa infrastruktura, będziemy mogli wyznaczyć przejście. Dodatkowo planujemy uspokojenie ruchu w tym rejonie, e, na przykład progi wyspowe, ale tutaj jeszcze będziemy konsultować to z Radą Dzielnicy, bo progi wyspowe mogą trochę być uciążliwe dla okolicznych mieszkańców, ale myślę, wydaje, że tutaj, biorąc pod uwagę, będzie pozytywna opinia. I za pomocą oznakowania bardzo wyraźnego przejścia szkolnego z tak zwaną agatką będzie tutaj wyznaczone przejście dla pieszych.
Z punktu widzenia technicznego zrobimy korektę naszej infrastruktury drogowej, obniżymy krawężniki, skorygujemy tutaj kratkę ściekową, zmodernizujemy oświetlenie. Jeżeli wpłynie do nas uzgodniony projekt od Miejskiego Inżyniera Ruchu, wprowadzimy organizację, potrzebujemy na to około miesiąca czasu, także do końca roku temat będzie zakończony.
Mi się wydaje, że to jest idealne miejsce, dlatego że ono już naturalnie jest wykorzystywane przez mieszkańców. Tutaj jest dostęp i do wałów spacerowy, i, i dla rowerów. I raz, że nie tylko przez samą szkołę czy przedszkole, przez dzieciaki, ale już przez, przez samych mieszkańców tutaj miasta. Wszyscy spacerujący tak naprawdę naturalnie wykorzystują ten podjazd tutaj w tym miejscu, więc mam nadzieję, że, że to rozwiązanie zdecydowanie powoduje, że będziemy się czuć bezpieczniej.
To, że to przejście się pojawi, jest dla nas jakby, no, można powiedzieć, zbawieniem i zapewni dzieciom, no, bezpieczny powrót i dotarcie do szkoły.